Cześć kochani, dzisiaj witam Was z najstarszej restauracji w Detroit. Ma 130 lat, nazywa się American Coney Island. Jem właśnie sobie takiego pysznego hot doga, specjalność tego miejsca. Parówka, słuchajcie, z chili, no i do tego trochę cebulki, tradycyjnie bułka, pycha. Tak, ja też jem takie niezdrowe jedzenie od czasu do czasu. Antoni de Mello powiedział kiedyś, że życie to bankiet, a smutne jest to, że my na tym świecie umieramy z głodu. Czego dotyczy ta metafora? Przeniosę ją na tutejszy grunt do Detroit. Detroit słynie z tego, że jest to miasto pełne slumsów i ludzi, którzy nie mają pracy, chodząc z kąta w kąt bez jakiegoś konkretnego celu w życiu. Dzisiaj, kiedy tu dotarliśmy, jest niedziela, 1 września, odbywa się właśnie Jazz Festival i wyobraźcie sobie, że w centrum miasta znajduje się masa, masa ludzi. Nie tylko stąd, ale również ze Stanów Zjednoczonych, z innych miejsc, którzy specjalnie tutaj przyjeżdżają. Okazuje się zatem, że w takim smutnym Detroit, w którym nie ma co robić, można spędzić cudowny dzień. Tak samo jest w naszym życiu. Żyjemy w świecie, który jest jednym wielkim bankietem, a my cały czas jesteśmy głodni, ponieważ nie konsumujemy takiego oto hot doga, mówiąc, że jest to niezdrowe, że źle wpłynie na naszą wątrobę. Być może jest to za drogie, bądź też wykonywane, zrobione, wykonane w jakichś niehigienicznych warunkach. Identyczne wymówki mamy w życiu. Tego nie kupię, tam nie pojadę, ponieważ to nie przystoi, ponieważ na to mnie nie stać. Nie zrobię tego, ponieważ to jest zbyt zwariowane, a ja jestem poważnym człowiekiem. I okazuje się pewnego dnia, że leżąc na łożu śmierci, umieramy głodni w świecie, w życiu, które przez cały czas było bankietem obfitującym w radość, powody do szczęścia i uśmiechu. Kochani, zapraszam do Detroit, zapraszam do tej oto restauracji, zapraszam do korzystania z bankietu, którym jest życie. Życzę Wam smacznego.
Pokaż zęby. Pokaż zęby.